Witam ponownie. Dzisiaj chciałbym coś powiedzieć na temat kontrowersyjnego dla ludzi, którzy nie wiedzą, o czym mówią, preparatu roślinnego, znanego w Polsce pod nazwą, nie tylko w Polsce, w kilku krajach, w tym również w Kanadzie, jako Alveo. Proszę Państwa, zdecydowałem się powiedzieć kilka słów na ten temat. Zresztą częściowo przekazałem to już w mojej książce, którą napisałem w zeszłym roku, Zdrowa kobieta to zdrowa rodzina. I nie widzę powodu, żeby ewentualnie nie podzielić się z Państwem tym, co wiem na temat tegoż preparatu. Ale muszę Państwu powiedzieć, że ciekawą historyjkę. Moja przygoda z preparatem Alveo stała się dość przypadkowa. Kiedyś w Kanadzie, bo tam, że mieszkam, ktoś mi przyniósł butelkę Alveo. I ona, muszę Państwu powiedzieć, że położyłem tę butelkę z tym Alveo na lodówkę i ona tam siedziała chyba 2-3 miesiące. I w trakcie pisania książki przeszedłem przez materiały na temat ziołolecznictwa, przez materiały napisane przez jednego z najsłynniejszych zielarzy, lekarzy, jeśli dobrze pamiętam, weterynarii, doktora Johna Hoxsey. I co mi się rzuciło w oczy? Ten zestaw ziół, który on stosował w leczeniu pacjentów, swoich pacjentów, zaczął od konia, tak na marginesie. Później doszedł do wniosku, że to musi mieć również doskonałe działanie na ludziach. I zaznajamiając się ze składem mikstur, mieszanek doktora Johna Hoxsey, przypomniałem sobie o Alveo. Sięgnąłem po tę butelkę, która siedziała sobie spokojnie na lodówce i zacząłem czytać zioła, które są stosowane w tym preparacie, bardzo silnie były zaakcentowane w preparatach właśnie Johna Hoxsey.
John Hoxsey zajął się leczeniem nie tylko chorób nowotworowych. Byli tacy, oczywiście wiadomo, którzy go ośmieszali, ale byli też lekarze w Stanach Zjednoczonych, którzy przyjechali do niego do kliniki i chcieli zobaczyć, bo miał rozgłos, nabierał rozgłosu i przyjechać chcieli i obiektywnie stwierdzić, czy to jest quackery, czyli po naszemu to by było, czy to jest jakieś tam oszukiwanie, czy to ma jakieś rzeczywiste uzasadnienie naukowe. I proszę powiedzieć, już nie będę wchodził w szczegóły, ci lekarze, którzy zebrali się w grono i odwiedzili klinikę, stwierdzili na podstawie obserwacji i raportów klinicznych, że jego zioła w leczeniu chorób nowotworowych wykazały, cytuję, wysoką skuteczność w patologiach nowotworowych bez potrzeby naświetlania, chemioterapii i interwencji chirurgicznych. Koniec cytatu. Tak jak powiedziałem, moje zainteresowanie preparatem na tym się nie skończyło, że zauważyłem bardzo dużą kompatybilność zestawu tym, co jest w Alveo i zacząłem penetrować ten temat głębiej. Tak się złożyło, że mam wspaniałego przyjaciela, docenta Wójcika z Instytutu Roślin w Poznaniu. Świętej pamięci znałem profesora Jurka Lutomskiego. Również w późniejszym okresie poznałem też wspaniałego zielarza w Polsce, profesora Ożarowskiego. I do nich pojechałem specjalnie po to, żeby usłyszeć od nich opinię, a niekoniecznie od przedstawicieli, których poznałem w Kanadzie, bo skądinąd firma Akuna jest firmą kanadyjską. Pojechałem do nich, do Instytutu do Poznania i tam się dowiedziałem z ich perspektywy, zadając im pytania, dlaczego takie właściwości mają te zioła. Okazuje się, że było kilka badań zrobionych. Jednym z nich było takie badanie, gdzie bardzo poprawne badania, bo były porównywane do grupy również placebo, na podstawie pomiarów insuliny, nie insuliny, tylko przepraszam, albuminy, globuliny, immunoglobulin IgA, IgA. I to wskazywało na to, i to były badania na dzieciach, wskazało, że około 75% wszystkie dzieci w porównaniu do grupy placebo, tak powinienem powiedzieć, po zażywaniu do 3 miesięcy wskazanych przez producenta dawek Alveo podniosły swoją immunologiczną odporność, a zachorowalność na wszelkiego rodzaju infekcje spadła o 75%. Bez szczególnej, że tak powiem, zmiany sposobu, bez szczególnego zmiany sposobu odżywiania. Bardzo interesujące. Inne badania z kolei, <clears throat> jako że ostatnimi czasy jestem bardzo mocno, może nie tyle związany, co zainteresowany tematem chorób tarczycy, jako że tam jest początek chorób metabolicznych, okazuje się, że Alveo w badaniach klinicznych, jakie dokonano, na osobnikach, które cierpiały, dzisiaj praktycznie co trzecia, czwarta osoba cierpi z powodu choroby autoimmunologicznej prowadzącej do niedoczynności tarczycy pod nazwą Hashimoto. Okazało się, że po 3 miesiącach TSH u tych osobników po spożywaniu Alveo wróciło do normy. Tak jak i nastąpił spadek, dużo bardziej skuteczna kontrola cukru i kontrola poziomu insuliny. Nie jest to bez znaczenia. Ja za chwilę powiem może, dlaczego tak to się dzieje, że takie skutki wykazały badania, o których wspomniałem. Otóż muszę Państwu powiedzieć, że najważniejszym w tym wszystkim jest kontrola poziomu insuliny, bo jak insulina idzie w górę, to hormony tarczycy idą w dół, estrogen idzie w górę, progesteron idzie w dół i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale z tym wszystkim wiąże się również otyłość. Niedoczynna tarczyca prowadzi do otyłości i możemy robić sobie wszystko. Możemy robić jakieś restrykcyjne diety, co nie jest wskazane w mojej opinii, jeśli nie przykontrolujemy i nie zdecydujemy się na ingerencję, na poprawienie funkcjonalności tarczycy.
Proszę Państwa, ja mówiąc o tym, <clears throat> zastanawiałem się, na jakiej zasadzie to się wszystko odbywa. Otóż, proszę Państwa, zasugerował mi i dał mi odpowiedź między innymi docent dr Wójcik, mówiąc mi, że Alveo podwyższa w 70% poziom glutationu, takiego trójenzymu, którym jesteśmy wyposażeni po to, żeby sprostać obciążeniom środowiskowym. Glutation, bardzo ważny, detoksykujący nasz organizm enzym, którego niestety, ale ludzie chorzy, szczególnie na nowotwory, mają ogólnie zaniżony poziom. Jest to odpowiedź na to, dlaczego Alveo w trakcie badań, o których wspomniałem, odnosiło taki skutek. Inną rzeczą jest, że kontrolę poziomu insuliny i cukru myślę, że to wynika nie tylko ze składu, jaki jest użyty, z ziół, które są oczywiście dopuszczane do użytku poprzez, będąc certyfikowane, a nie z byle jakiego pochodzenia. Składniki te nie tylko oddziałowują prozdrowotnie, jak to powiedział profesor Ożarowski, ale najważniejsze, że ten preparat generalnie, nie wiem, bo są dwa rodzaje, tyle co wiem, preparatu Alveo. Jeden o smaku miętowym, jeden o smaku bodajże winogron. I muszę Państwu powiedzieć, że ten z miętowym ma zero poziom cukru, co jest w mojej skromnej opinii bardzo, bardzo korzystnym składem, ponieważ obserwując inne tak zwane prozdrowotne preparaty oparte na owocach, niosą ze sobą ogromne ilości cukru. Dzisiejsze społeczeństwo nie potrzebuje nadmiaru cukru. Dzisiejsze społeczeństwo potrzebuje ograniczenia spożywanego cukru. W związku z tym jest to ogromna przewaga tegoż preparatu nad tymi, które niosą ze sobą dodatkowe ilości cukru. Dzisiaj mamy cukrzyków oficjalnie w Polsce około 3 milionów, a prawdopodobnie z tego, co przypuszczam, na podstawie statystyk i tak dalej, i na podstawie własnych doświadczeń, kolejne 3 lub 4 miliony nawet nie wiedzą o tym, że mają cukrzycę. Uważam, że preparat tak skonstruowany, jak jest Alveo, może naprawdę przynieść wiele prozdrowotnych efektów, o które wreszcie wszystkim nam chodzi i o których wszyscy mówimy. Dziękuję bardzo.